Porozmawiajmy o walce Kliczko-Fury. Jak myślisz, jak to będzie wyglądało? Miałeś okazję, znasz yy, Władimira dobrze, przeboksowaliście dwanaście rund. Ty miałeś okazję sparować z, yy, Fury, no?
Z Furym? Nie, nie, nie miałem. Ciężko będzie, naprawdę będzie miał ciężko, wiadomo, on będzie w życiowej formie, ale jeszcze nie walczył z takim zawodnikiem jak Kliczko, no tam e, każdy, każdy z nas, którzy wychodzą do, do, do Kliczki, e, mają plan, tak, ale po pierwszej bombie już, już ten plan gdzieś tam się za, za, zamywa, tak, znika gdzieś. E,
To jest naprawdę aż takie mocne uderzenie, że aż się odechciewa?
może nie mocno, ale jest precyzyjny i, i cała ta otoczka tej, tej gali, e, tego wszystkiego. Niektórych zawodników, wiesz, nie wytrzymają, nie wytrzymują ciśnienia, tak, oni przegrywają już w szatni. Nie wiem, jakim jest typem, typem, typem zawodnika Fury, tak. E, ale z tego, co oglądam jego walki, bo oglądałem chyba bodajże wszystkie, e, też nie, nie ma odpornej szczęki, nie ma szczęki, tak. A, a jak Kliczko trafi, poczuje, że, że, że trafił, poczuje krew, to to jak rekin, tak, czy jak piranie, rzuci się i, i go stłamsi tam w tym ringu.
No właśnie, twoim zdaniem
A jeszcze, a jeszcze będzie chciał bardziej to udowodnić, bo, bo, bo dużo gada, tak, a on takich zawodników e, zbytnio nie lubi, tak, i będzie chciał udowodnić, że, że lepiej, że lepiej mniej gadać, a więcej robić na treningach i później na samej walce.
będzie chciał nauczyć pokory.
<clears throat> Tak, jestem, jestem w stu procentach przekonany, że tak, że poczuje tylko, e, że jakiś jego cios doszedł, nie będzie, a nawet mu brewka nie, nie, za, nie, nie zadrży i go skończy.
Zadrży. No właśnie, twoje typy na tą walkę, to będzie przed czasem?
Myślę, że tak, że to będzie prędzej czy później wygrana e, Kliczki przed czasem.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo. <laughs>